Cześć, tutaj ArturFan dwanaście, witam was w kolejnym odcinku z gry G T A Vice City. No to zaczynajmy. Wyma... Wymuszenie.
Oh, we gotta redecorate this place. We gotta make it look older. I can't stand this look. Tommy, what do you say? What do you say we put a bar in?
You're my lawyer, Rosenberg, not my interior decorator. Got it? Listen to me. The time to take over this town is now. It's all out there waiting for us.
We need to start seizing territory and let Vice City know we're the new players in town. You know what I'm saying?
What you need is a legitimate front, Tommy. Real estate. It's never done me no harm.
We need to start using some muscle, or we can kiss all that hard work goodbye. Local business know Diaz is dead, and they're refusing to pay protection.
Oh, we could try bribery.
Bribery? Screw bribery. I'll show you how to make them scared. I'll be back here in five minutes.
Let's go! Oh fuck. A jesteśmy wyposażeni. Dobrze. Jedźmy. Zobaczmy sobie na mapę jeszcze. Tutaj. Dobrze, no to odkryjemy. A, przepraszam was, że tak filmy się tak rzadko ukazują, no ale nie mam czasu, nie mam ochoty na nagrywanie. Ale no, oczywiście przecież nic na siłę, więc przepraszam was tak znowu tutaj. Mam wiele nowych projektów, które są w mojej głowie, lecz jeszcze nie ujrzały światła dziennego. Ale zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Mam nadzieję jeszcze na nowy mikrofon, z którym będzie mi o wiele lepiej niż z tym. Mam nadzieję, że wkrótce uda mi się go kupić i zaczniemy i zacznę więcej nagrywać. Dobrze, dojechaliśmy tu już prawie na miejsce.
You trying to antagonize me?
No to trzeba teraz... Let's go. Kogo mam zabić? Hmm. A, mamy wejść do sklepu. No to dobrze. Centrum handlowe.
My livelihood destroyed.
Przykro mi.
Vercetti, remember the name.
No, to tak stoisz. O kurde, no. Dwie policji. Lols.
Aha, tu już nie chcę. Lol. Dobrze. Elegancko. Nie za dużo tego?
Thanks for helping an old lady.
To chyba jest kuloodporne. Jeszcze tutaj się wrykniemy. Zanim wejdziemy na górę.
Get me some food, man. I need it.
Dawaj to mi.
Hey, get back here!
Gdzie jest ten szmaciarz? <laughs> Skubany!
Yo soy capitán.
Nie masz broni, chłopcze? To wiesz, no. Możesz sobie zrobić nic.
Estoy pidiendo por ti.
I jeszcze tutaj gdzieś, o.
I run this town now.
O, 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 o.
Me.
Ten pan ma fajną broń. Dobrze, weźmiemy sobie szybko to. Jeszcze mamy minut, dwie minuty prawie. Wchodzimy do góry i tutaj zaraz będziemy kosić te.
If there was anyone who could help, it's probably Moira.
Szybko, szybko to mino. Ach.
Ay, cálmate porque estoy acelerada.
Ja jebie. Dawaj to mino. Nie mam czasu na opierdalanie się.
Do they have free food there?
No ty też chcesz? O, to dobrze.
My beautiful window display.
Moja ty piękna też jest zestaw. Skąd ty strzelasz, szmaciarzu?
You're really boring me, mister.
Minuta jeszcze. Mam nadzieję, że znowu jeszcze gdzieś tak nie odwalimy czegoś. Mhm. Z tej strony Lendane. A tutaj wybijemy to. Już wiemy, co zrobimy. Przebierzemy się może.
My store, my wonderful store.
No i kupimy sobie jakąś Malibu na przykład. Zobaczymy, zobaczymy. Jeśli zauważysz przy budynku zieloną ikonę domku, oznacza to, że możesz stać się jego właścicielem. Aby kupić budynek, wejdź na symbol domku i wciśnij Tab.
T A B. dwa tysiące dolarów. Uuu. No ładnie to tak ładnie płacą. Ja sobie wezmę te paluszki. Ja się tu nie będę mieszał. Idziemy sobie przez te drzwi. Odbierzemy komórkę.
Howdy, son. Just thought I'd ring you up and give you some advice.
Hey, Avery, what's eating you?
There's a lot of opportunity in this town if you own the right real estate. You catch my drift?
I reckon so.
All I'm saying is keep your eyes open, and you might find the perfect business opportunity. I'll catch you later.
Later, Avery.
Dobra. O, fuck. Dobrze, zobaczmy. Spójrzmy na mapę. I poje-, gdzie możemy pojechać? Yy, jedziemy do willi. Albo do... Co jest bliżej? A pojedziemy do grupy Love Fist. Uuu, sorry, przykro mi. Chciałem sobie. Zobaczymy, jakie nowości będzie miała dla nas ta grupa. O ile się nie mylę, to była grupa rockowa bodajże. Chyba tak, no. Czaszka, wszystko, i wszystko jasne. Tutaj już blisko. Bzium. Perfekcyjny parkour. Obierzemy kumpla.
Tommy, remember me?
Hello, Sonny.
That's right, Sonny.
O!
We're all friends.
Sami.
You never write me, you never call. Don't you want to be friends no more?
I've been busy trying to sort things out. You didn't give me a lot of support down here, Sonny.
Sony.
Oh, my fault, is it? Well, I've heard you've been busy, all right. Busy killing drug barons, busy taking over. Don't forget about us, Tommy, because I can assure you, I ain't forgotten about you.
Nie wywarło to na mnie jakiegoś większego wrażenia. Love Juice.
Yes! Brilliant, bloody brilliant. Hey, Tommy, glad you could make it. Hey, you ever met Love Fist before?
No, I haven't, but I've always loved your music.
Let me introduce you to the band. This is Per, Percy, Dick, and Willie's in the cars here, and that was Jez in the booth earlier. And guys, I want you to meet a good friend of mine. This is Tommy. We go way back.
All right, pal. And, uh, what was your name again?
Leave it out, Jez, you remember.
<laughs> Love Fist, Dead Set, Satan's Elbow.
Don't be playing them games with me, mate. I'm too crafty for that sunshine.
English prick.
English prick.
Good one in America, man.
The, the thing is, Tom, the boys need some help.
He's totally mental. Totally and utterly mental.
They ain't too connected here.
He does my head in, man.
They don't have the old as your father.
He totally does. We need some drugs, pal! Gotta get on the old <laughs> Love Fist Fury, you know?
Yeah, yeah, nice one, yeah. Yeah!
Well, this is Vice City, man. What's the problem?
Love juice, man.
We need love juice men, can?
Love juice?
Aye, two parts boomshine, one part trumpet, five fizz bombs, and a litre of petrol. Can you help us out, pal? Oh, it would really mean a lot to the boys.
You can do that for the boys, right?
Pomyślimy. To nie są tanie rzeczy.
Black or white, short or
Mm. Aha.
but I'm not talking about those with a bad attitude wearing hoochie clothes. Don't know how to talk, act like a man and spit when they walk.
Daleko to nie było. A, to ten pan!
Talking about the classic types with a
No tak, zapomniałbym. Potrzebujesz pojazd, dobrze. Ten infek raczej się przyda.
man to behave. Funny see ten man gets raped right away. A lady is all it takes to get some order up in the place when the sky's dim.
Control Alt Shift. Shift, pamiętajcie.
Looking for something special? I got what you need. Thanks for the money, sucker.
Motherfucker.
But there is no place like Sweden and Swedish ladies. I got nothing but love for you. I've been all around the world and seen a lot of faces, but there is no place like Sweden and Swedish ladies.
Ty już maciarzu.
I got nothing but love for you. Nothing is better than summertime.
Złapę cię i urwę ci jaja.
Chill downtown with some friends of mine, drinking soda, admiring all the ladies at the bus stop right in front of us waiting, giggling.
Urwę ci jaja, frajerze. Było warto. Szmaciarzu.
Yeah, mate, the guys could do with some company, if you know what I mean.
Towarzystwo powiadasz.
I know just the girl.
Mercedes, a to sobie weźmiemy ten piękny motor.
Start to act. I love it
Gdyż jest piękny. Dobrze. Tak. Nie chcę mieć kłopotu z prawami autorskimi.
when singer for a while, smiling to my camcorder. Can't show what I mean from warm to California.
Więc sobie przełączymy tę piosenkę.
I've been all around the world and seen a lot of faces,
Znaczy się tam to radio. Dobra. Walić to.
got nothing but love for you.
Pojedziemy sobie trochę na okrągło.
I've been all around the world and seen a lot of faces, but there is no place like Sweden and Swedish ladies.
Obejrzymy to piękne miasto.
I got nothing but love for you. Favorite spot is the shopping mall, buying ice cream, turning my iPod on, kicking back, observing nice things every other minute.
A tutaj jep i yo! Dobrze.
It's like being hit by lightning. It's a beautiful sight to have happy girls from the left in the front to the right.
No widzicie, mamy osiemdziesiąt osiem tysięcy trzysta czterdzieści jeden dolarów.
Feel better than having cheddar to spend, walking out the store with two bags in each hand.
Ach, pamiętam, jakby to było wczoraj.
Damn, girls, what the names be? Lisa, Maria, Stephanie, post for my cam before you're leaving.
Dobrze, to nie było wczoraj, no ale no pamiętam, nie?
I'm on a mission, Show the world, girls were sweet and are the most delicious. So that I give no reason for people
Mercedes. O! Chyba nie zauważyłem. Ja piech... Ole. Przepraszam.
Girl is my witness. Been all around the world and seen a lot of faces.
O, witam.
Hey, Mercedes.
Hiya, Tommy. And how are you?
Just fine. Listen, you fancy having Love Fist?
Oj.
Okay. But just as a favor, I expect returned.
Sweetest ladies, I got nothing but love for you. That's right, y'all.
E, no nie było takiego, że mam, jej dos-, mam ją dostarczyć tak, żeby było pięknie, super. Dobrze, niech będzie.
Next time you step outside,
Zdążymy, bo jesteśmy szybcy. Bez skojarzeń, proszę.
take a look around, then you understand what I'm talking about.
A nie, Boże.
Let's
Zawał. Go Power Rangers. Dobrze, spokojnie, spokojnie. Powoli, powoli, bo się spierdoli. Skoncentrowanie normalnie. Patrz na drogę, patrz na drogę. Fa, no nie mogę. Fa mać. O ku... Uff. A ty pedale.
I see you later, big boy.
Uff. Na razie to mi. Dwa tysiące dolarów. Czy macie jeszcze jakieś do mnie coś? Dobrze, no to zrobimy... Ej. Zrobimy ostatnią misję i koń-, będziemy kończyć ten odcinek. Psychopata.
Tommy, man, am I glad to see you.
What's going on?
Bad vibes, Tommy.
Aye, I'm nae joking, Ken. It is heavy stuff, man. Heavy, Gan.
There's this cat. We hardly know him, but he knows us. Like this cat. Knows all about us. Knows that Willie likes his ladies' underwear, eh? Or that Percy likes Duran Duran, eh?
Shut up, you fool, just 'cause Jez Barn's sheep. It's a love rocket thing, Ken.
Oi, shut it.
<laughs>
Yeah, the love rocket thing, right? But listen, this cat.
Yeah, yeah, the guy wants Love Fist dead. Dead, Tommy. Love Fist, gone. You know what they say, the good die young, but Tommy, you gotta save Love Fist.
We've got a signing in two hours, and I think...
Yeah, and the boys think the stalker's gonna try some monkey business there.
No, interesują-, z interesującymi sprawami się do mnie zwracacie, panowie.
Jak zamknij się. A jeszcze raz będę miał problem, to cię kurwa wywalę w dupę. Love Fist, love fist, love fist. O, piękna, piękna pani.
I'll see Love Fist burn. Love Fist ruined my life.
Piękna pani. Mhm. No tą limuzyną dalej. Kurwa, no Bożeż ty mój kochany. Nie było lepszych wozów. Na przykład taki. Już wózek golfowy. To nie w tą stronę, nie, proszę. No i wielkie boom. Jeb. Piękny boom. <laughs> O, rewolwer. O ja cię. Ja też chcę. Daj mi go. Działa. Dobrze.
How you doing, mate? It's Paolo again. Look, Tommy, I forgot to mention, we're gonna need some extra muscle for the concert. A bit of security. There's a biker gang led by Mitch Baker. It would be great publicity. Very rock and roll, baby. Sort this out for me, and I'll get you some backstage passes for the gig, alright?
A na kij mi ten kaktus? Dobrze. No to w tym pięknym miejscu, w tym miejscu tego tragicznej śmierci tego młodego mężczyzny, lat dwadzieścia pięć i psychodelicznego fana, fanki łamane. Zakończmy ten dzisiejszy odcinek w tym druzgocącym dla społeczeństwa Vice City miejscu, a ty, ty spadaj, bo to tutaj te piękne bronie, to wszystko.
You asked for this.
Ciekawe, czy na to miejsce pokusi się policja. Nie wiem, zobaczymy to w najbliższej przyszłości. O kurwa, spierdolił. Dobra, no, nie, bez wydowodów. Jeśli wam się podobało, komentujcie. Oczywiście subskrybujcie, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Where did you learn to walk, dear?
Na razie!